Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj plecak firmy WISPORT. Jest to plecak Sparrow trzydzieści w kolorze czarnym. Tak prezentuje się on na żywo. No, oczywiście nie jest wypełniony, więc jest dosyć płaski. Tutaj mamy tył plecaka. Jak widać, tutaj mamy system nośny. Wszystkie szczegółowe informacje o plecaku, typ systemu nośnego, typ klamerek, pasków czy innych ściągaczy znajdą Państwo w opisie pod filmem lub na naszej stronie w w w kropka kupujesz kropka p l. Ja tylko chcę zaprezentować, jak ten plecak wygląda na żywo. Tutaj mamy oczywiście ściągacz ramion. Tutaj mamy na dole pas biodrowy. Tak się prezentuje ramionczko. Tu mamy cały tył plecaka. Przejdziemy do przodu. Plecak wygląda mniej więcej tak. Tutaj oczywiście jest pełno różnych ściągaczy, ściągacze boczne, ściągacze z przodu. Jak widać, oryginalne metki Wisportu. Teraz pokażemy tak, to co najważniejsze, czyli komora główna plecaka. Tu niestety musimy ściągacze sobie odpiąć. A można jeszcze niżej otworzyć ten plecak, ale zostawimy go tak. Jak widać, środek plecaka jest wykonany dosyć porządnie. Tutaj mamy kieszonkę na laptopa lub jakieś dokumenty. Tutaj też jest kieszeń na, na różne takie, tak przezroczyste, znaczy siateczkę. Tutaj jest dosyć, dosyć duże dno. Mówię, on jest płaski, bo jest złożony. Tą kieszeń możemy już zamknąć. Teraz mamy kieszeń mniejszą, ale też główną. To coś takiego. W środku, jak widać, na jakieś dokumenty, klucze, paski, pełno potrzebnych kieszonek. No i oczywiście przednia kieszeń. To już na jakieś drobiazgi można sobie wrzucić. Plecaczek wygląda z każdej strony tak. Mam nadzieję, że wideo pokaz uświadomił Państwa, jak wygląda ten plecak na żywo. Serdecznie zapraszam do przeglądania naszej oferty, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.